Siemanko, to jest kolejny odcinek z serii Polskie granie na spontanie. Sorki za ten zawias, ale już się mylę trochę z tymi seriami wszystkimi moimi. E, I w dzisiejszym odcinku będziemy jechać z Najsem oglądać e, kombajny, bo kupuję i kupił też przyczepy, ale to on wam już opowie wszystko. E, I zostawcie suba z dzwoneczkiem koniecznie, bo lecimy po siedemdziesiąt, po pięćdziesiąt subów, a nie siedemdziesiąt. Ale lecimy po pięćdziesiąt subów na razie. E, brakuje nam trzech subów do pięćdziesięciu. E, zostawcie łapkę w górę, napiszcie mm, hashtag jaki? Może. Hashtag oglądanie, o! Napiszcie hashtag oglądanie, to wam przypnę serduszko. Podajcie do mnie na Instagrama, bo tam jest konkurs na moderatora na live'y. E, zostawiacie obserwacje na Instagramie, bo lecimy po sześćdziesiąt obserwujących na Insta. I wpadajcie na grupę na Discordzie, bo to jest dla was grupa i każdy tam może dojść. No a my tutaj czekamy na Najsa. O, właśnie przyjechał. Skąd on wytrzasnął taki samochód? A. Kurde, jakieś pudełko zaczepiłem nogą. <laughs> Ups. <laughs> Dobra.
Ło.
Siema, Nice.
Masz. Siema. No, wsiadaj za kółko, bo mi się jeszcze trochę nie chce kierować, bo jestem zmęczony po trasie.
Aha, okej.
Przecież ja z tym, z handlarzem podpisałem teraz umowę.
No.
Tak się z niej cieszę. Zarabiam dużo pieniędzy właśnie przez to. I jest git.
To pierwsze do ciebie na gospo.
No.
Pokażesz przyczepy?
Mm. No, jak tam chcesz.
Dobra, to lecim pierwsze do ciebie.
Bo jak tego? Bo ja ten. Wczoraj. Ja, ja dopiero w, przedwczoraj wróciłem. Byłem w Niemczech.
A, no to okej. Ale przyczepy kupiłeś. Dwie?
No. Co?
Dwie przyczepy kupiłeś, co nie?
Tak.
Dobra. I zaraz widzom pokażesz, opowiesz trochę o nich. Dlaczego tam kłoda leży. Dziwne.
No weź, bo fajna cena była.
No to dobrze. O, tu też drzewo leży.
Fajna cena. Duża pojemność.
O, już widzę. A, ty masz teraz cztery przyczepy, nie sprzedajesz tamtych mniejszych?
Nie.
O kurde, to ty, to, to teraz w pola inwestuj. A, biz, a bizona sprzedajesz na części, czy w całości?
No właśnie wiem. Właśnie
Czy na złom? A, sprzedałeś już.
on już poszedł. No. No ja już wyszedłem. No takie o, fajne.
Dobra, czekaj, bo ja tu muszę parkować.
Duże. Bo te mniejsze, te piętnastki to będą chyba na razie jeszcze będą.
No to kiszonki przywieź.
Do, w kolejnym odcinku raczej.
A ja, ja zainwestowałem w jedno.
No, nie, do kisz... I tak do kiszonki to i tak będziemy jeździć z,
No.
z tymi.
No ale ładne przyczepy. Czekaj, ile one mają ton pojemności?
Yy, siedemnaście pięćset.
To dwie siedemnaście. O kurde, to ty masz, czekaj, ile? Oho, panie, trzydzieści, trzydzieści pięć ton za jednym zamachem przewieziesz. Tymi. No tylko pięć ton więcej niż na tamtych się zmieści. No ładne, ładne.
Słucham?
Tylko pięć ton więcej niż na tamte dwie się zmieści. Ale przyczepy ładne.
No? Ej, w ogóle czekaj na chwilę. Jeszcze coś sprawdzimy. Kiedy ja ten kombajn odpalałem?
No. A nie robisz jakiejś akcji z burakami?
Właśnie buraki będą kopane, tylko jeszcze
No, ciekawe co on tutaj kombinuje, widzowie.
nie teraz.
Uuu, dobra, odsunę ci się. A, na, na luzie.
Nie no, ja nic nie pilnuję.
Na luzie, pan.
To ja na luzach S. Czekaj, tylko żeby nie, nie walnąć, bo...
Dobra, to ja siadam już do samochodu. O. Ja już siadam do samochodu i zaraz lecimy oglądać kombajny, co nie? Ile ty tam masz?
Ej, wiesz co by się przydało?
Co?
Żeby albo przyczepy były y, mniejsze, nie? Trochę o tą pół burty tej, powiedzmy, nie?
No.
Albo ciągnik większy.
No.
<laughs> Bo wyob- zobacz, jak to wygląda. Dobra, czekaj, ja wsiadam.
No wiem. A ten.
Dobra, lecimy.
E, trzy kombajny do oglądania masz?
No, z takich ciekawszych to trzy.
No ja. No dobra. A te. Widzowie.
Miałem kupować jeszcze taki kombajn widzę. A, no dobra.
No. E, widzowie.
No mów.
E, w, może w następnym odcinku, a jak nie to jeszcze w następnym odcinku e, zobaczycie przebudowę mojego gospodarstwa na pewno, bo muszę wymienić większość wiat, bo tam się część maszyn po prostu nie mieści do tych wiat, bo są za niskie wiaty, nie? I już w następnym albo jeszcze w następnym odcinku e, zobaczycie przebudowę mojego gospodarstwa, jak, jak to wygląda.
Nie, jedź dalej może, a dobra już.
Ale już zajechałem tutaj, to niech będzie.
Ej, u mnie to wygląda, jakbyś jechał po polu.
No dobra, weź, weź wysiądź, ja tu sobie cofnę luza.
Dobra.
Dobra. Y, od czego zaczynamy patrzeć? Od chyba Maseja tam jest, czy od Klasa?
No to, to ty wybierz sobie. Od którego chcesz patrzeć sobie. Tucano pięćset osiemdziesiąt.
Od Klasa chyba.
To jest Tucano pięćset osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt? Bo jakoś... Nie widzę stąd.
osiemdziesiąt. osiemdziesiąt. Nie no, fajny, ładny.
Ale... O, światło zgaszę, bo akumulator padł.
Widać, że dbane jest.
No ładny, ładny. Tylko ciekawy jestem, jak ten facet przez bramę wjechał. Jak tu header na oko widać, że brama mniejsza niż header.
Nie no, musiał wziąć z tamtego headeru. Wózek pewnie i podłączyć po prostu.
No chyba, że tak.
Ogólnie to ten, ten, to jest handlarza, wiesz. Bo ja gadałem z nim, że ja tu przyjadę.
No tak.
To jest jego drugie gospodarstwo właśnie.
A P S hybryd. Hybryd. Hybryda. Tucano pięćset osiemdziesiąt.
Dobra, zgaszę go.
Sieczkarnia.
Tylko pamiętaj, przypomnij mi, że ja mu muszę oddawać ten, poddawać mu ten.
O, ale ładny skubany.
Wsiadasz? To wsiadaj. Pamiętaj, że muszę mu poddawać klucze.
No.
Bo dawał, podawał mi klucze od jakichś... Kurde.
O, rusza się.
Tutaj jest tego, jego siostry gospodarka, gospodarka taka. Znaczy no gospodarka, no w sensie wiesz, sprzedaje się zboża, tutaj słomę, siano, wszystko. Jakieś zwierzęta tutaj widać, że ma w belgach na hala.
No bo tutaj on te ogólnie zwierzęta sprzedaje też. No, ale klasik zarąbisty.
No.
To lecimy dalej teraz?
No, tylko cena mnie trochę zmiotła z planszy, co?
<laughs> O, tutaj to od razu z wózkiem. Ciekawe, czy z wózkiem od razu, czy bez wózka.
Nie no, właśnie on, ja gadałam z nim, że z wózkiem, yy, że tak, że klas nie ma...
E, ale używany, ale widać, że używany, bo brudny gościowi się umyć nie chciało. <laughs> Nawet.
No kurde, a co?
Będziesz musiał go czyścić.
To trudno się mówi, przecież ja mam.
No ale, czekaj, ile, he, ile header ma ten metrów?
Czekaj, ja przeliczę.
A tamten kombajn ma ogólnie pojemność jedenaście ton.
E, raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Siedem i sześć.
No okej. A pojemność zbiornika siedem tysięcy sześćset? Co nie?
E, czekaj, czekaj, ile on tam mówił?
Activia.
E, czekaj, ile on tam mówił? E,
osiem tysięcy sześćset. Ej, tam tona w T czy w T.
mm, osiem, sześć, no.
<laughs> Ale...
Ale widziałem lawer, Lawerdę, to tylko miała napis tutaj Lawerda i nie miała tych znaczków Maseja, Fergusona, Activa i...
No. Ale o za tego to już ci powinien taniej policzyć, bo on jest widać, że używany.
Już trochę był w polu.
No, a ten klas jest też używany. Nie no, ogólnie fajny.
Ale klasa przynajmniej umyty, to nie widać aż tak, nie? Ale ten to widać, że używany, bo brudny był.
Nie no, o ten akurat za wszystko, za wszystko wyszło, jak będę go kupywać w końcu, jak się zdecyduję, to wyjdzie z sto sześćdziesiąt plus czterdzieści, no dwieście tysięcy wyjdzie.
No. Ej, dobra, teraz ja chcę zobaczyć.
Za tamtego pięćset wychodzi. Za tamtego klasa wychodzi pięćset, a jeszcze pojedziemy...
O, tu joystick się rusza. Ej, światła działają? Czekaj.
Czekaj. Yy, weź włącz. No, działają.
Dobra.
Działają.
Da się tu coś otworzyć? Coś, coś? Nie, nic.
Nie.
Dobra, lecimy do kolejnego? Ale fajnie.
No i jak tego, jak będziemy tak kupywać,
Ej, a na... No, a na razie z tych dwóch to którego byś wybierał?
no.
Maseja czy Klasa?
Yy, Maseja chyba. Widać, że to jest taki jednak kombajn jest git.
No.
No i też jest za, za dwieście tysięcy, a tamten jest za pięćset.
No, subtelna różnica, nie?
No, to jednak jest różnica.
Oj, tam tylko trzysta tysięcy różnicy.
trzysta, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt tysięcy, bo to jeszcze plus wózek.
Co to dla ciebie jest? No.
Wózek to ja mam tutaj gratis, bo on mówił, że tutaj jeszcze trzeba coś tam ponaprawiać, poprzemieniać.
No. Już jadłeś?
Czekaj. Już jadłeś? Nie jadłem jeszcze. <laughs>
<laughs> Co? Co ja powiedziałem?
No bo ty powiedziałeś, już jadłeś?
Ej, a ja myślałem, że powiedziałem już wsiadłeś, a nie jadłeś.
<laughs> Nie, albo mi się tak wydaje, że już jadłeś.
Mi się wydawało, że powiedziałem już wsiadłeś, czy już wsiadłeś.
Nie wiem.
<laughs> No ale okej.
Nie, mi się...
To niech widzowie w komentarzach napiszą, co ja powiedziałem przed chwilą.
Dobra, trudno. <laughs> Już jadłeś? Nie, jeszcze nie jadłem.
Kurpa, kurpa jakie normalnie.
F cztery. O kurde, ale F cztery wygląda.
O, rozpęd!
Byka strzał z indyka.
sto pięćdziesiąt, sto trzydzieści.
<laughs> W drzewo walnąłeś.
Dobra. sto dziesięć. Oj, tam troszkę przyhaczyłem. sto trzydzieści.
No i na polu. Ej, dobra, bo zepsuję ten.
Oj, drzewo.
<laughs> Wyrosło ci nagle na drodze.
No ale na środku drogi ktoś mi postawił drzewo, no. Bez uprzedzenia.
No.
Bez uprzedzenia na środku drogi.
Co oni sobie myślą?
Drogi mi to drzewo postawił. O, na czuja wziąłem, kliknąłem guzik, żeby przybliżyć i na czuja idealnie trafiłem za pierwszym razem. Masz tam tam. Ej, czekaj, gdzie jest to gospo teraz, na które jedziemy? Tu chyba.
Mm, tutaj w prawo, ta.
Tu chyba gdzieś. O, już widać kombajn, to tutaj.
No.
A ten już nam nie otworzył. Tam brama była otwarta, a tu nie ma takiej opcji.
Ale to chyba nie jest handlarza.
Nie wiem. Taki żeś znalazł, no to jedziemy, nie?
No to on, nie, bo on mówił, że tam, że trzy są jego, tylko że właśnie, że jeden stoi u jego y, brata. Możliwe, że to jest ten.
To chyba ten.
Tylko że ten, tylko że ten kosztuje trzysta.
No ale też jest ładny rozstal masz. H D dziewięć metrów chyba, tak? No, dziewięćset.
No on jest, ale w niego jeszcze trzeba spakować pieniędzy w ciul.
H D dziewięć... No, H D dziewięciometrowy i, i wózek od razu ma wbudowany, fajnie.
Bo on mówi coś tam, że
Ja lubię takie te H D, co mają od razu wózek wbudowany, bo te, o, na tych, na wytrza-, no, na wytrząsaczach klawiszowych jest.
nie, nie trzeba kupywać przystawki, nie?
E, no, ale on jest o tyle dobry, że po prostu podjeżdżasz, składasz i jedziesz.
No, ale tego.
I nie musisz e, podjeżdżać, odczepiać przystawki, zdejmować z wózka, przestawiać wózek, odstawiać i kosić.
Ale wiesz co? Ja, Alekson,
Tylko od, odczepiasz wózek, podczepiasz, składasz wózek, jedziesz, nie? To o tyle dobre.
ja o tym już myślałem właśnie, żeby zamienić ten, żeby kupić taki zamiast tamtego, a tamten sprzedać.
No. Ej, a tamte pozostałe kombajny to mają wytrząsacze klawiszowe czy rotory? Widziałeś?
Klawiszowe. Mi się tak wydaje. Ale ten mówię, w niego jeszcze z, z trzydzieści tysięcy to tam jeszcze trzeba wpakować.
Ale przez, ale przestronna kabina, chłopie.
Bo tu w, w headerze coś stuka, w kombajnie to coś tam było spalone.
Ej, czekaj, u-, uważaj, żebym cię nie przejechał przez przypadek.
No, dobra.
A, ty w kabinie se siedzisz. Dobra, joystick się rusza.
No, tam jest nikogo. Ej, weź nie gazuj go tak mocno, bo mówię ci, coś jest spalone tutaj. Jak spalimy go całkowicie, to...
Eee, hamulce. Hamulce nie działają, biegi nie działają, tylko tyle co joystick i co kierownica się kręci.
No, ja ci mówię, że tu coś jest spalone. W instalacji coś tam było spalone. Bo to z pożaru tylko.
To gazujemy na maksa!
Nie, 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 nie no, Alixon, wyjść. Nie, nie, Alixon. Dobra, wyłazimy.
Ups. <laughs> To się wytnie.
Weź.
A, a pewnie nie. Widzisz co ja a, odwaliłem?
Tak, zobaczyłem, dobra, otwórz to, zostaw to.
<laughs> Ja pioniszę. Ale widzowie, spójrzcie to.
Zostaw to.
Kul pakietu. Jedziemy. <laughs> Tak jakby bez łóżka jeździ.
Dobra, nie, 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 Alixon!
Ej, dobra, chyba mu trochę krzesło rozwaliliśmy albo coś.
Zostaw to!
Dobra, to się tak postawi, w razie coś to na Najsa będzie. <laughs> Dobra, trzeba mu teraz to tak odstawić.
Weź cofnij do tyłu.
Kto tutaj postawił ten samochód na środku drogi? Człowiek by chciał się tu wykręcić, a ktoś, a ktoś normalnie drogę zostawił.
<laughs> Ty zostawiłeś.
No ja nie wiem, kto to był.
Czekaj, ja przy ten wyjadę już.
Ja nie wiem, kto to był, no ale...
No dawaj.
No patrz, wziął ktoś mi drogę zostawił. Ale piwie.
Nie no, <laughs> nie tak.
Stuknąłem.
No dawaj.
A teraz to po piwo, no. Nie no, normalnie ktoś, ktoś na złość chciał zrobić i mi drogę zostawił, no. <laughs> Co temu typowi chociaż ten, odstawi tak jak był w miarę ten kombajn. Żeby się nie czepiał potem. Że o, przyjechały, jeździły i nie odstawiły i, i, i się zostało. O, a czego, a czego ty mi po kombajnie skaczesz? Kto ci pozwolił? Jak ja lubię tym gun... Czy tym czymś cofać.
Puść to.
Sam się y, puść.
<laughs> Kurde, co za...
<laughs> Debil. No gdzie ty tam pod koła liziesz? Ciulu, y, bra, y, kolego. Co?
Dobra, wracaj, dobra, ja zamykam.
Kurde, do schody de, y, kole, temu gościowi wjechałem. Kurde, barierkę chłopowi rozwaliłem. Jakieś, zahaczyłem jeszcze o drzewo. Dobra. Dobra, nikt tutaj nic nie jeździł.
Dobra, zostaw mu to.
Idziemy, uciekamy, dobra. E, to które bierzesz?
<laughs>
O, zamknęliśmy go. A.
Dobra, to już mu przelewam pieniądze, czekaj.
A które w końcu bierzesz?
Yy, tego za dwieście.
Maseja?
No.
A ty będziesz miał zbiornik chyba nawet tyle, nie chyba tylko tyle samo co mój. Czekaj, a ja porównam. Ten, ten ma zbiornik osiem tysięcy sześćset.
Tak, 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 no.
A header ma jaki?
siedem sześć.
Czekaj, zaraz ci powiem. No siedem sześć. A mój ma... Gdzie ty?
siedem sześć.
Gdzie ten przycisk? Kurde.
Eee, e, mój ma osiem ton tylko pojemności zbiornika.
Twój ma je, je, siedem sześć.
To mniej.
Ale szerokość koszenia? siedem sześć.
Szerokość koszenia sześć jeden.
Nie, sześć jeden.
Ja pionic to ja mam mniejszy kombajn niż ty.
sześć jeden.
O kurde, będę musiał sobie zainwestować w lepszy. Dobra, wsiadłeś?
Dobra, no.
Dobra, to teraz na chatę.
Dawaj. Nie no, teraz pod ko- po kombajn.
I zaparzę. A, no dobra.
Wracasz ty kombajnem?
Ty wracaj, bo to w końcu twój kombajn, nie? E, tylko będziesz mnie jeszcze musiał podrzucić.
O, to dobra, to...
Tylko będziesz mnie musiał jeszcze podrzucić na chatę. I se zaparzę herbatę.
No to tego, no to pojedziesz. <laughs> To tego, to, to poczekasz na mnie chwilę. Ja wyjadę kombajnem, nawrócę się.
Dobra.
No ty za mną pojedziesz i tyle.
Kurde, nie tu.
Ja cię potem... No nie.
Teraz w dobrą stronę jadę. Ominąłem zakręt jeden.
No teraz to bardzo dobrze.
A da się w inną niż lepszą jechać? <laughs> Co?
Włącz światło, bo policja jeździ tutaj często.
A po co mi światła? Światła są dla idiotów. Ej, przecież dzień jest. Wszystko widzę, to po co światła? <laughs>
<laughs> Dobra, ej, no po kombajn miałeś jechać.
No ale tak, ja trochę tego nie rozumiem. Po co komu w dzień światła? A, no tak.
Po kombajn.
<laughs> Ja pierniczę, dobra, czekaj, se cofnę.
<laughs> Jezu.
Najpierw jeden zakręt minąłem, potem drugi zakręt po chodnikach, na przejściu, po wszystkim.
Na przejściu jeszcze.
A co się tam będę pierdzielił. Czekaj, tu jest kombajn, dobra.
Dobra, już przelew zrobiłem.
Wylew?
Kurde, ale dwieście tysięcy, co?
Wylew już zrobiłeś? O kurde.
<laughs> Dobra.
Czy to był ko- czy to, czy to samochód? Bo chyba go wgniotłem lekko.
No, mój, tak jakby. Dobra.
A, to twój to nie szkoda. To można jeszcze raz przypierdzielić o coś. <laughs> O, po Boże, jeździmy po poidłach, kurde.
Nie wiem.
Jakie? Bydlęta się do... O, i właśnie jeszcze raz pierdzielnąłem. O, świnie. Świnie szczekają, bydlęta się doją. <laughs> E, dobra, czekaj, wyprzedzę cię na skrzyżowaniu. Pakiet tu piekła nie ma. Ej, albo dobra, będę jechał jednak za kombajnem.
Co za...
<laughs> Czekaj, wyprzedzę cię. Albo nie.
Ej, włącz ruch drogowy.
Po co? Jeszcze tego tu nie było.
Bo nie ma.
No dobra, przekonałem się.
Albo taki troj, trojbajnem jedziemy i takie ruch drogowy.
Ej, no właśnie, czego nie, czego nie, nie kupisz sobie turbina od razu?
<laughs>
Tylko sto dwadzieścia y, tych, sto dwadzieścia ton pojemność.
No tak, co jeszcze?
O, gościa przejedziemy. Przejedziemy gościa, przejedziemy gościa. Wow, wow.
No nie, no co za pet.
A czego ty pod prąd jedziesz? O, o, oj, jeszcze raz wgniotłem samochód. Teraz to chyba do chłodnicy się dogrzebałem. O, ale ci skacze ten kombajn. O, samochód. O, ale po płotach jeździ chłopina.
<laughs>
<laughs> Że się samochód, ten kombajn odbija.
Dobra.
Ej, ale chyba wiesz, że co? Wiesz co? Chyba minąłeś tą ulicę swoją.
No wiem, ale no jak? Muszę się obrócić chyba, nie?
Zobaczymy, co on tam kombinuje. Lecimy do niego. Poprzeszkadzać mu. E, znaczy pomóc. O, ale pędzę. Bimber. Na cepie zawrócę kombajnem z headerem siedmiometrowym. <laughs> Na cepie se chłop zawraca kombajnem z headerem prawie ośmiometrowym. Logiczne to przecież, nie? A jakie to? O, jakiś wideo. Nie, jakiś łap. No i znowu po płota. Ale lata w górze ten kombajn. Ja pierniczę. Odbija się jak piłeczka od płotu. <laughs> Zaraz ci ten header spadnie z łuska i będzie tyle. <laughs> Dobra, ej panie, a kierunkowskaz to ci po co?
No i tak będę zaraz w lewo skręcać.
No to włącz sobie kierunkowskaz może.
Zajebiście.
Coś ty powiedział?
Mam jeden F P S. Zajebiście.
<laughs>
Z, A, E, B, Y, S.
No jedziesz ty. Oj. Trąbimy na niego.
Czekaj, bo laga. No. Weź cofnij się. Aha.
Ja...
<laughs> O boy.
Ja więcej nie mogę, bo głupi samochód z tyłu zaparkował se.
O boy. Ej, ale...
Ale walnął, stuknął.
Czekaj, no nie podjeżdżaj. No, a, no trudno, jak kurde nie da się nawrócić nigdzie. No.
Jak co? <laughs> Ale skacze chłop po płotach. <laughs>
<laughs> No trudno już, no.
Ja, na luz, na jakiegoś gościa wjechał, kurde, kombajn podskoczył na gościa, spadł.
<laughs>
<laughs> Ej, czekaj, bo aż muszę coś sprawdzić.
Nie no, dobra.
Weź włącz pokos słomy. Ej, bo zaraz mi przejedziesz.
No.
Czekaj.
No, Alixon!
Czekaj, ja muszę sprawdzić coś.
No a.
Też na, też na tych wytrząsaczek robisz on. Ja... No nie no, przejechał mnie headerem. Ale korek żeśmy zrobili.
Ty. No, korek to jest wciul duży.
<laughs> Korek sto
Ej, dobra, ja, ja nim nie będę wjeżdżać chyba na gospo.
No, bo się nie zmieścisz.
Nie, no chociaż się zmieszczę, czekaj. Ale to zaraz, czekaj, niech wjedzie, przyjedzie ten typ. No i dobra, wjeżdżę na ten.
Tam, nawet będzie... Cofał będziesz?
Co?
Cofał będziesz? <laughs> O tak.
No, a co?
Jak ty żeś na zakręcie cofnąć nie mógł. O kurde, dachowanko miałem.
<laughs> Dobra, nie pytaj, co się
<laughs> Co? <laughs> Ja ci kręcę.
No. Dobra. Ej, ale ja też wiaty będę musiał zmienić.
Ty będziesz musiał większość garaży teraz zmienić, chłopie.
O.
Wszystkie. Tak dokładniej.
No nie, nie wszystkie.
A ty masz malutkie gospo, jak... Nie powiem co. <laughs> Ej, ten headerek też będziesz mógł sprzedać, bo postać to.
Ej! Federek? Federek się przyda.
Do, do kukurycki.
Ale, a nie, dobra, w sumie i tak mam kombajn większy, to się kupi nowy.
Ej, no.
I dobra.
Dobra. To w dzisiejszym odcinku to by było na tyle.
To by było na tyle.
I, wid- i widzimy się w następnych produkcjach u mnie na kanale. Cześć!